W połowie czerwca mija dokładnie siedemdziesiąt pięć lat, odkąd kopalnia Turów stała się polskim zakładem. To najstarsza kopalnia w Polsce. Z tej okazji na początku czerwca odbyła się uroczysta akademia z udziałem polityków, samorządowców, pracowników kompleksu Turów oraz przyjaciół zakładu.
To niezwykły zaszczyt i wielka radość móc powitać Państwa na uroczystości siedemdziesięciopięciolecia nieprzerwanej, ciężkiej pracy górniczej tu na polskiej ziemi, tu w polskiej kopalni Turów, gdzie swoimi korzeniami sięgają najstarsze tradycje górnictwa na węglu brunatnym. siedemdziesiąt pięć lat temu, osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, na mocy orzeczenia ministra przemysłu i handlu kopalnia została przejęta na własność Skarbu Państwa i stała się polskim przedsiębiorstwem o nazwie Graniczna, po czym przyjęła nazwę Kopalnia Węgla Brunatnego w Turowie.
Dyrektor wprowadził gości krótko w historię zakładu, zaznaczając najważniejsze wydarzenia, także te ostatnich miesięcy. Były zatem podziękowania za obronę Turowa i wsparcie.
Dziękuję panu prezydentowi Rzeczypospolitej Andrzejowi Dudzie, który wielokrotnie w swoich wypowiedziach podkreślał, jak wielkie znaczenie dla tego regionu Polski ma kopalnia Turów. To z jego ust padło stwierdzenie, że kopalnia Turów to są tysiące miejsc pracy, utrzymanie rodzin, sytuacją całego, sytuacja całego regionu, w którym ta kopalnia się znajduje. To potężna część polskiego sektora energetycznego. Węgiel brunatny to surowiec, dzięki któremu wytwarzamy w Polsce bardzo znaczącą część energii. Dziękujemy, panie prezydencie.
Podziękowania skierowano także do polityków i samorządowców. Wielkie brawa na Akademii dostał także Stanisław Nowosielski, który pamięta początki kopalni Turów.
Zacząłem tę pracę, miałem dziewiętnaście lat. czterdzieści lat tu pracowałem na tej kopalni. To były z początku pierwsze czasy, to były bardzo trudne. No jak to, dlatego, że wszystko się zaczynało, wszystko tego było. Stare maszyny były, dopiero później te nowe sprowadzili. A tak to tak mówię, że urządzenie najnowsze to była ta fadroma, to była mandolina. No, ciężka praca była pierwsza na, na, na tych, na kopalni morskiej.
Podczas wystąpień gości było sporo wspomnień, podziękowań i słów uznania dla górników Turowa.
Za to, co tutaj robicie, cisną się na usta słowa podziękowania, słowa szacunek. Przede wszystkim szacunek za to, co tutaj robicie, za wasze poświęcenie, za waszą służbę, bo pełnicie tutaj służbę. My to wiemy, energetycy, że pełnicie na co dzień służbę. I Wiemy, że wszyscy macie w sercach Polskę, interes narodowy, interes gospodarczy, interes bezpieczeństwa energetycznego Polski.
Chciałbym Państwa zapewnić, że zrobimy wszystko, abyśmy jak najdłużej mogli to nasze brązowe złoto, brunatne złoto wydobywać. Dzisiaj kopalnia to nowoczesny zakład. Jak wielką przemianę przeszedł ten zakład, to widać na tych dwóch zdjęciach za moimi plecami. Kiedy to w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych koparki, jeszcze po niemieckie, działały, wydobywały węgiel, a jak wygląda dziś? Ponosimy ogromne nakłady na to, aby ten zakład funkcjonował zgodnie z najwyższymi standardami technicznymi, ale również środowiskowymi. Zmniejszone zapylenie, hałas, dwie bariery, które wybudowaliśmy, aby chronić wody podskórne. Dodatkowo inwestycje, które przeprowadzimy w przyszłości, które częściowo wynikają z naszych planów, a częściowo z tego, co zapisaliśmy w porozumieniu ze stroną czeską, sprawią, że zakład ten będzie topową kopalnią odkrywkową, myślę, że na świecie.
Na Akademii nie zabrakło także wiceminister Marzeny Machałek, która wielokrotnie gościła już w Turowie.
Ten jubileusz ma szczególne znaczenie, bo jest. I bardzo się z tego cieszymy. I reprezentując polski rząd chcę przekazać, że nigdy nie mieliśmy wątpliwości, że trzeba walczyć o Turów, że kopalnia musi wydobywać i że tutaj zarówno kopalnia i elektrownia muszą funkcjonować.
Jubileuszowe obchody były okazją do wyrażenia wdzięczności pokoleniom górników z Turowa, a także uhonorowania medalami branżowymi i państwowymi. W uznaniu zasług dla rozwoju górnictwa minister aktywów państwowych nadał pracownikom kopalni Turów odznakę honorową Zasłużony dla górnictwa R P. Wręczono także stopnie dyrektora górniczego i honorowego dyrektora górniczego. Z okazji jubileuszu dyrekcja kopalni przyznała pracownikom złote, złote honorowe i srebrne odznaki. Zasłużony pracownik Turowa. Porozumienie Związku Zawodowego Kadra nadało honorowe kordziki górnicze za wyróżniające osiągnięcia zawodowe i działalność społeczną. Jubileuszową galę uświetnił koncert w wykonaniu Orkiestry Górniczej Kopalni Turów.